Dzień dobry Państwu, proszę nie regulować odbiorników. Ze mną Kasia za kierownicą Mercedesa Actrosa ciężarowego. Kasiu, powiedz, jak Twoja przygoda z ciężarówkami zaczęła się? Dlaczego zdecydowałaś się przerzucić na większy kaliber?
Zaczynałam jeździć na busach, na pojeździe do trzech i pół tony pod firmą D P D. No jeździłam, jeździłam, ale kurczę, tak pomyślałam, że ten gabaryt trochę jest za mały. I widziałam tam dziewczynę, która też pracowała na D P D i mówię, kurde, ja też tak bym chciała, nie? I tak sukcesywnie gdzieś mi ta myśl chodziła po głowie. No i tak udałam się na prawo jazdy na kategorię C plus E i jestem. <laughs> Już piąty rok tu, gdzie jestem.
Pamiętasz swoją rozmowę kwalifikacyjną?
Pierwszą, pierwszą pamiętam.
Tak, pierwsza jak na duży kaliber przesiadałaś się.
Pamiętam pierwszą rozmowę. Pani umie jeździć? Pani? Pani umie jeździć? Pani umie jeździć? Ja mówię, umiem, umiem. Chociaż tak naprawdę miałam bardzo dużo obaw co do pierwszej pracy. Pierwsza rozmowa była na tyle, miałam szefa fajnego, że dał mi auto, kluczyki, jedź. Jak sobie poradzisz, tak będzie. <laughs> I to było tak, odważny szef, ale z drugiej strony bardzo się cieszę, że na początkach mojej kariery, że ktoś nie traktował mnie pobłażliwie, tylko że dał mi tą szansę mm, spróbowania swoich sił w transporcie i no nie bał się powierzyć kobiecie takiego zestawu.
Odważny szef. Właśnie zauważyłem, że mężczyźni zwracają uwagę, że kobieta za kierownicą.
Zwracają. Tak, jak najbardziej. No dosyć ym, dużo, no ponad dziewięćdziesiąt procent uważam, że mężczyźni patrzą z takim niedowierzaniem, bo to jeszcze jest mały odsetek kobiet prowadzących ciężarówkę i patrzą z takim wow, jeździ dziewczyna, wow, <laughs> a mi się też to podoba, więc no, to jest taki jakby kolejny element, dla którego też jeżdżę.
A jak już zajeżdżasz z dostawą, z naczepą pod rampę, nie ma takiej loży szyderców, która by tam podśmiewała się z ciebie, że o, dziewczyna, jak ona cofnie.
No na początku znalazła się, tak, znalazła się taka loża szyderców, którzy na początku, o, bo babską za kierownicę wsiadło, co ona tu robi, dzieci wychowywać, w domu siedzieć, nie? No na początku kariery wiadomo, to nie było nic miłego i takie zniechęcające trochę, bo mówię, faktycznie może się do tego nie nadaje, może to nie moja droga, ale z czasem nabrałam pewności siebie co do moich umiejętności, co do jazdy i z czasem po prostu przestałam słuchać tych komentarzy i raczej bardziej słuchałam tylko tych pozytywnych komentarzy w moją stronę. I to mnie budowało, bo jednak, tak jak mówiłam, większość facetów jednak z podziwem patrzy na te kobiety, że fajnie, że, że wow, że dziewczyna podjechała. Więc to jest takie budujące dla mnie, nie?
No.
Każda praca niesie za sobą pewne trudności. Pamiętasz takie, co najwięcej problemów na początku sprawiało tobie?
No na pewno
By, były takie kłopoty, takie... Miałaś trudne dni?
były trudne dni, były takie dni, gdzie faktycznie chciałam wysiąść, zrezygnować z tego, bo mówię, kurde, faktycznie się do tego nie nadaje. Ale to było początki, gdzie jeszcze nie byłam w stanie dobrze wyczuć tej odległości naczepy, tego cofania, e, ciasnych miejsc, gdzie naprawdę trzeba było się wykazać dużą umiejętnością mm, jazdy, manewrowania, doświadczenia, po prostu gdzie ja wtedy tego nie miałam i martwiłam się, że kurczę, jak ja dam radę. I nie zawsze się wtedy spotykałam z aprobatą facetów, byli tacy, o, gdzieś się wepchała, gdzie, gdzie wjechałaś. A ja mówię, nie, no kurczę, dam radę, zaparłam się, dawałam radę. Mm, ale no, to były pierwsze takie może miesiące, potem to szybko załapałam ten, ten, ten dryg do, do cofania. To znaczy, że czułam to, czułam to w sobie, że ten dryg mam i ja to zrobię. I byłam no, raczej do tej pory jestem na tyle upartym człowiekiem, że chcę i zrobię. Chcę, mogę i zrobię. <laughs> To takie przesłanie.
Mierzyłaś swój czas na podczepienie naczepy?
Tak, kiedyś tak, no bo to generalnie czas mierzą na egzaminie. Na egzaminie jest na to piętnaście minut. Na dzień dzisiejszy, <laughs> może się nie chwaląc, ale to jest raptem dwie trzy minuty. Więc czas poprawiłam, chociaż z drugiej, tak, z drugiej strony uważam, że to też nie jest w, w rzeczywistości, to też nie jest walka na czas.
Zdecydowanie.
Czasami w okresie zimowym, gdzie te siodła bywają śliskie, przymarznięte, warto jednak zrobić to powoli, zrobić to ostrożnie i być bardziej pewnym swojego bezpieczeństwa na drodze.
Ale wiesz co, decydując się w przypadku kobiety na taką pracę, trzeba być chyba trochę szalonym.
Trzeba, <laughs> tak, tak. Ja to, co ja zawsze uważałam, że dziewczyny w tym zawodzie mają taką szybką krew, mocno czerwoną, że, że decydują się na jazdę ciężarówką. No ja zawsze lubiłam, wszędzie mnie zawsze było pełno, zawsze, zawsze uśmiechnięta, rozgadana. I tak jest do dnia dzisiejszego i, i, i no to, że pracuję w tym miejscu, gdzie jestem, no to ma swoje, ma swoje gdzieś tam korzenie w tym, że jestem, <laughs> bywam, jestem i bywam szalona. <laughs>
A zarażasz swoją pasją inne kobiety?
Wydaje mi się, że tak, tylko że to jeszcze na tyle jest jeszcze zawód mało taki popularny wśród kobiet, że jeszcze większość na przykład moich znajomych czy w rodzinie jeszcze dosyć się boi tego tematu. E, jako kobieta za kierownicą bardziej podziwiają to z boku. Natomiast tak jak tutaj przyszła do nas, do szefa tutaj w Rabenie dziewczyna jeździć, przyszła tuż po kursie i była przerażona, jak miała, jak miała współpracować z mężczyznami, bo bała właśnie się tej, tej negatywnej, tej, tej loży szyderców, tak? Którzy będą z niej kpić, że zabrała się za coś, za co nie umie. Bardzo się ucieszyła faktem, że zabrałam ją ja jako kierowca kobieta. I dużo jej to dało, że po prostu typowo po babsku z nią porozmawiałam, wytłumaczyłam pewne rzeczy ze spokojem, z cierpliwością i ona dzięki temu, dzięki mnie, <laughs> mogę powiedzieć śmiało, dzięki mnie nauczyła się pewnych rzeczy i dzięki mnie tu została. Już pracuje ponad rok czasu.
I, i myślę, że kolejną każdą następną dziewczynę, jeżeli tylko przyszłoby mi podpowiedzieć coś, to bardzo chętnie.
Dobrze, to powiedz w takim razie, gdybyś miała teraz zachęcać inne kobiety do tej pracy, co byś im powiedziała? O, tutaj powiedz, do tej albo do tej kamery.
Jeżeli miałabym zachęcać każdą dziewczynę, to zapraszam do e, spróbowania swoich sił przede wszystkim, bo do kobiet również świat należy i do odważnych świat należy.
Kobiety na ciężarówki.
Kobiety na ciężarówki, tak. To jest praca, pokażmy wszystkim, że my też damy radę, nie jesteśmy gorsze i pokażmy, ile jest w kobietach siły.
No właśnie, ależ. A powiedz, jak to jest na parkingach, czy faceci wam pomagają w jakiś sposób odnaleźć się w niektórych trudnych sytuacjach?
Tak, jak najbardziej mężczyźni, no tak jak mówię, są, są ci, którzy nie akceptują tego zawodu, ale w dużej mierze spotykam się z, z pozytywnym odbiorem i na przykład tak są właśnie parkingi taka dostosowane do ciężarówek, są, bywa, bywają miejsca, gdzie są bardzo ciasne, chętnie wychodzą, chętnie nam pomagają, widzą, że na przykład dziewczyna tam niekoniecznie, że nie sobie nie daje rady, ale jest to bardzo miłe, jeżeli wyjdą, pomogą, spojrzą po prostu dla bezpieczeństwa, bo niestety mamy taką przystosowaną infrastrukturę do parkingów dla ciężarówek, że no bywa ciężko i bywa ciasno, ale fajnie, że są tacy ludzie, że chętnie się odezwą, chętnie współpracują, chętnie pomogą, tak?
Kasiu, trochę zmienię temat, bo jesteś bardzo wygadana, nie myślałaś, żeby swój kanał YouTube <laughs> otworzyć?
Nie wiem, jakoś generalnie zawsze byłam, zawsze byłam do tyłu z takimi rzeczami. Wstydziłam się, szczerze mówiąc wstydziłam się, bo mm, ja wiem, <laughs> ja wiem, do odważnych na tyle odważyłam się, żeby jeździć za, za kierownicą dużego samochodu.
Ale do odważnych świat należy, sama to powiedziałaś.
Natomiast co do prowadzenia swojego kanału, mm, nie wiem, czy bym po prostu dała radę. Myślałam o tym, natomiast to jeszcze są takie plany luźne, <laughs> luźne plany.
Trzeba zrobić ten pierwszy krok.
No może to coś, może coś teraz <laughs> podejrzewam, że może to jest ta chwila, gdzie jeżeli tylko będą e, ludzie e, chcieli to oglądać, ja chętnie też e, lubię namawiać dziewczyny do tego, bo większość znajomych moich koleżanek, jak tak pyta, czy trudno, czy nie trudno, ja mówię, to nie jest trudno, to wystarczy po prostu chcieć i to są umiejętności, które człowiek jest w stanie wyćwiczyć. Natomiast ten dryg daje to coś, że ja tu codziennie do pracy przychodzę z uśmiechem i, i ja to lubię, ja to lubię, to przychodzę, jestem uśmiechnięta, ja nie przychodzę do tej pracy, bo muszę tutaj przyjść. Ja mówię do kogoś, jeżeli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to zrób to teraz. I jeżeli masz przychodzić do pracy ze złym nastawieniem, no to mówię, znajdź pracę taką, gdzie, gdzie będzie się pojawiał uśmiech na tej twarzy. I tak jak jakieś słynne motto w, w internecie przeczytałam, jeżeli praca będzie dla ciebie przyjemnością, to nie przepracujesz ani jednego dnia w życiu. No, kolejny mężczyzna, który patrzy, babka, kobieta.
Jak to możliwe? <laughs>
Ale i tak podoba mi się, tak jak to opowiadałam w tym, w tym wcześniej, w tym, w tym, najfajniej to wygląda w miastach na światłach. Stoją, na przykład stoi mała dziewczynka z mamą, patrz mamo, mama, pani na takim dużym pani jedzie, mama patrz i machają, a ja kurde czuję się jak taka gwiazda wśród takich machających osób. Mówię, no fajnie, no tak samo jak teraz na dniach otwartych dla Family Day, na dniach rodzinnych w Rabenie, no to największą atrakcją była przejażdżka z panią kierowcą po Rabenie ciężarówką i dzieciaki do mnie jak w dym. A to pani tu pracuje? <laughs> Ja mówię, tak, ja tutaj pracuję.
Ale widzisz, mówisz, że czujesz się jak gwiazda, to może to jest dobry tytuł na nazwę kanału YouTube'owego Gwiazda za kierownicą.
<laughs> O kurczę, bo będę nad tym myślała, czy to, czy to, czy to jest to. Yy, może, może, no na pewno przede wszystkim chcę się skupić na swojej pracy, bo lubię to, co robię. I jak to się ktoś śmieje w internecie, chociaż dla mnie to nie jest wcale śmieszne, że kierowcy są zbawcami, no bo czasami te towary, które dostarczamy do sklepów, zwłaszcza jak tutaj Raben się zajmuje typowo spożywką, no jednak dostarczamy produkty pierwszej potrzeby. I, i ja czasami z dumą patrzę, jak jestem w sklepie i ko- koło mnie kupują ludzie produkty, te, które przewozimy w Rabenie, mówię, fajnie, ja przywiozłam je właśnie do tego sklepu. <laughs> I, i czuję się z tym lepiej, że robię coś przy okazji takiego, że no i z tego zarabiam i czerpię przyjemność, gdzie rzadko tak bywa, nie?
To jeszcze tak na zakończenie, jakbyś miała kilka rad początkującym dziewczynom, które siadają za kierownicę ciężarówek, co byś im poradziła na początek?
Na początek nie bać się wchodzić na głęboką wodę. Na początek bym proponowała uwierzyć w siebie, zawsze robić coś wolniej, a bezpieczniej, sprawdzić trzy razy dookoła ciężarówkę, czy na pewno mamy wszystko zgodnie z planem, tak jak powinno być. Zawsze to, co robimy, lepiej robić wolniej, a ostrożniej, a, a lepiej, tak? I, I przede wszystkim się nie bać. Nie bać, przykleić uśmiech do twarzy i wierzyć w siebie, dam radę. Dam radę.
I to były właśnie dobre rady Kasi, która Mercedesem Actrosem na co dzień jeździ i świetnie sobie z tym radzi. Dziękuję Ci, Kasiu, za wywiad.
Dziękuję również.
Do zobaczenia.